O co tak naprawdę tam poszło?
O kobiety i pieniądze.
Potrzebuję pierścionek zaręczynowy.
Dla narzeczonej?
Dla kolegi.
18 milionów dolarów.
Ale ja nie mam takiej kwoty w domu.
To po co pan dupę zawraca? Szykuje się akcja odwetowa.
Na ZUS? Huk? Huk. To jest moja prywatna akcja.
Da pan sobie radę?
Nie. A masz broń? Broń powiedzmy jest.
Nie strzelaj!
Coś mi tu nie gra.
To ci tu nie gra, buraku szary jak mazowiecki żwir.
Wchodzimy do klubu, prowokujemy ich i wracamy tutaj.
To mi wygląda na oryginał.
Zastaw, co się da. To jest strzał życia.
Dobrze to gdzieś ukryj.
Jazda do roboty. Chcę wiedzieć o nich wszystko.
To jest inne jajo. Chyba.
To ile jest tych jaj?
Już wiedzą, że mają podróbę?
Goga, krzaki od frontu.
Gdzie jest oryginał?
Do piwnicy, czujny.
Do piwnicy, żeby sąsiedzi nie słyszeli.
Mamy go.
Mogę ją zastrzelić i puści jakiś rzezik.
Co tam się stało?
Kolega do ciebie.
Ziomal.
Pododdział, chodź!